Wiesław Wabik, burmistrz Polkowic. Chociaż do Warszawy, gdzie jest mecz kadry, mamy daleko, to atmosfera chyba równie gorąca tutaj w Polkowicach na rynku.
Powiem panu, że byłem niedawno na meczu Polska-Portugalia. Wprawdzie to nie były Mistrzostwa Europy i powiem panu, podobna atmosfera była jak dzisiaj jest w Polkowicach, więc naprawdę nawet tutaj jest nawet przyjemniej.
Rusza Piszczek prawą stroną. Przeszkadza jak może Samaras. Piszczek w środku, rozegranie do Lewandowskiego, Lewandowski pole karne, Lewandowski!
18 minuta, bramka 1-0. Jakie emocje?
Lepszych nie mogło być.
Jeszcze będzie więcej bramek?
Oczywiście będzie 2-1 dla Polski.
Grecy tracą jednego zawodnika przez czerwoną kartkę tuż przed przerwą, to nam pomoże.
Pomoże, Polska wygra 2-0 albo i 3. Grecy już są bez szans.
51. minuta, Salpingidis odrabia straty i wszystko zaczyna się od nowa w tym meczu.
Chyba nie tak miało to na razie być.
Nie, tak nie miało być.
Ale uda się jeszcze wyjść na prowadzenie?
Musi się udać. Wierzymy w to.
Mamy przewagę jednego zawodnika.
Musi się udać. 2-1.
A pani co myśli po tej bramce? Nastroje padły?
Będzie dobrze, Polska wygra mecz. I straconego zaczynamy mecz od nowa.
71. minuta. Tytoń i Karagunis, a za Tytoniem ściana naszych pragnień. Karagunis.
Czerwona kartka Szczęsnego, karny, nieciekawie było.
No nieciekawie.
Na szczęście dobrze się skończyło.
Powiedzmy.
No Tytoń wybronił.
No to oczywiście.
Dalej 1-1.
Oczywiście. No życzmy szczęścia.
Czy wygramy to jeszcze?
Zobaczymy. Czas pokaże.
Koniec. Pod koniec strzelimy.
Ostatni gwizdek tego spotkania 1-1, to dobry wynik.
No, spodziewaliśmy się lepszego wyniku, jak Polacy prowadzili 1-0, no myśleliśmy, że strzelą przynajmniej jeszcze z dwie brameczki, a tu no porażka, no strzelili Grecy nam bramkę, no niestety remis, ale jest dobrze.
Polska za bardzo z przodu poleciała w pierwszej połowie, za bardzo się zmęczyli, próbowali jak najbardziej trzeć do przodu. Gdyby nie to, daliby radę. Wierzymy w nich, bo Polska jest najlepsza. Polska będzie mistrzem Europy.
Głosy macie ładnie zjechane, głośny doping cały mecz.
Bo to chodzi o to, cała Polska ma usłyszeć nasz doping i każdy powinien krzyczeć razem z nami.
To może będzie lepiej w czasie następnego meczu.
Następny mecz wygrywamy. Tylko oby ten doping był głośniejszy, to Polska wygra.